Cześć, cześć, cześć. To 5 paczek kart euro. Pierwszą otwieram. Chmieli, Casillas, Pawenko, Obraniak, Meke, to kto? Fajnie, Crystal Bay. Klose, Lata, Bal, Sensa, to kto? Ty masz tu Star Player. Dalej. Dun, Milner, Doyle, Criscito, Faja, to kto? Ilosta. Jaka się. Anku, Helm, Glożek, Given, to, tak, Sven Gospel. Ostatnia. Walcott, Meireles, Lustig, Hummels, to, tak, Voronin, fans favorit. No, to wszystkie paczki na dziś. Najlepszy kart to Voronin fans, najlepsza to Voronin fans favorit i Sorensen Ghost. No, cześć, siema. Siema.